I'm bleeding out. So if the last thing that I do for you, for you.
Hej, hej ludziska, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Diablo trzy. Em, jesteśmy w nowym Tristram i mamy iść znowu porozmawiać z Leą.
Chodźmy, poszukamy twojego wuja.
No właśnie.
Najpierw musimy otworzyć katedrę. Strażnicy zamknęli ją, zanim zostali zaatakowani. Rumford powiedział mi, że przebili się do chaty Adri. Klucz powinien tam być.
Okej, czyli mamy chyba znaleźć jakiś klucz. Punkt nawigacyjny, czyli... Czekaj, skorzystaj z punktu nawigacyjnego, w którym Tristram mamy starych ruin, czyli zapieprzamy do ruin. I tutaj... O!
Otworzę ci bramę.
Tego to nie widziałem przedtem.
Nie mogę się już oszukiwać co do prawdziwej natury zła, które podnosi się z otchłani pod katedrą. Cięż...
Adria była moją matką, ale niewiele o niej wiem. Umarła, gdy byłam jeszcze dzieckiem.
Uuu, ale ich tu jest, ja jebie.
Wychował mnie wujek Decker.
Co zrobić wujek?
Podobno był wielkim wojownikiem, który zaginął, kiedy Tristram opanował rządy Lada.
Kurczę, muszę sobie jedną rzecz zmienić. Bo jak tutaj się bije, to nie słyszę dialogów. Eee... Czekajcie, um, gdzie my tu mamy opcję? A, przynajmniej, przynajmniej możecie teraz sobie podglądnąć, e, co ja tutaj mam poustawiane. Mam wysokie, wysokie, średnie i tak dalej. E, ale nam chodzi o dźwięk przede wszystkim. Głośność efektów. Ściszmy sobie może do dwudziestu, a dialogi jednak podniosę do połowy. Dialogi są dla nas najważniejsze. Napisy w filmach, w dialogach. Może napisy... Co wy na to? Może napisy będą dobre. Zastosuj, zatwierdź. Zobaczymy. Jeżeli napisy nie będą nam przeszkadzać zbytnio podczas dialogów, no to... No to napisy zostawię. Aha, właśnie, przecież ja mogę sobie w sumie... Czekajcie, zadania. Odtworzyć.
Nie mogę się już oszukiwać co do prawdziwej natury zła.
Nie ma napisów. Ły! Lipa. Czyli tylko same dialogi zostają chyba nam tutaj. Jak coś przewiduję. A zaraz coś będziemy gadać. Dobra, lecimy dalej. Zobaczmy, co my tu mamy. Ja tak w ogóle trzymam na jeden, dwa, trzy, cztery cały czas, ale w sumie to jeszcze nie skorzystałem.
Patrz, ukryta piwnica. Chodź ze mną.
O kurwa!
Tutaj ukryte są tajemnice twojej matki.
Halo! Ja tu nie chciałem wejść!
Ludzie mówili, że była wiedźmą, ale nigdy w to nie wierzyłam.
No dobra. Przeszukajmy w takim razie tą piwnicę. Cholera jasna! Chciałem sobie poeksplorować.
Kapitan Dalton?
Dobra. Proszę bardzo. Pięknie złoto się sypie. W ogóle zobaczmy, ile ja mam złota. Umiejętności, ekwipunek. Sześć baniek. Nie jest źle. Dobra, jakiś pancerz. To w ogóle mamy do wypierdolenia. To jest nam niepotrzebne nic. Także to sobie wywalimy. Przy najbliższej okazji, będąc w Tristram. Porozmawiamy z Leą? Porozmawiamy.
Oto klucz i dziennik mojej matki. Niepokoi mnie to, co zobaczyłam. Chcę dowiedzieć się więcej, ale to musi zaczekać. Najpierw trzeba uratować wujka Dekarda.
Odnajdę twojego wuja. Ty tu zostań i spróbuj dowiedzieć się jak najwięcej.
Dziękuję.
Aidan przyszedł do mnie zeszłej nocy. Podejrzewałam, co kryje się w jego zatroskanym sercu. Pocieszyłam go najlepiej jak umiałam. Bez względu na to, gdzie się uda, piekło będzie kroczyć za nim. Cienie znów zawisły nad Tristram.
Udaj się do katedry.
Lecz tak jak Aidan, odejdę, zanim nas ogarną.
Okej, mamy się udać do katedry, ale ja bym sobie jeszcze z Leą... Mogę coś? Aha, możemy tak o tylko pogadać. O Tristram na przykład.
Przez wiele lat wujek Descartes unikał tego miejsca.
Posłuchajmy.
Czekało tu na niego wiele duchów. To tutaj Diablo doprowadził króla Leoryka do obłędu i sprowadził na ludzi grozę. Nie wiem, co tak naprawdę się tutaj stało, ale musiało to być coś strasznego. Prawie wszyscy, którzy przeżyli, postradali zmysły.
Mamy napisy. Tutaj, widzicie? Na czacie wyskakują napisy. Zobaczcie, tutaj, tutaj, tutaj jakieś tam. Okej. My mamy się stąd udać... Gdzie? Do jakiejś katedry. No dobra, czyli możemy sobie poeksplorować w takim razie. Lecimy dalej.
Ta zdolność nie jest jeszcze gotowa.
Aha, czyli mamy cooldown. Okej. Okay. No i tak, tak właśnie jak mówiłem w poprzednim odcinku, w ogóle tak zacznę może. Yy, miałem się tam, wiecie, dopytać, co zrobić na przykład yy, z jakimiś przedmiotami, które mi nie są potrzebne, czy zmienić je po prostu.
Pokój z tobą.
LOL. Poz ten. Wisielce. E, czy mam je wymienić na te przedmioty do craftingu, czy co? Nie, wiecie co, lepiej posprzedawać i pozdobywać golda. Boże, co ci, co ci ludzie tu piszą? No chętnie bym chciał, ale z dziurą, matko kochana.
Więc już jednym tym ciosem rozwalam te, te gówna. Nie jest źle. Tutaj mamy katedrę.
Katedra w Tristram. To tutaj spadła gwiazda.
Yep. Dokładnie tak. Tutaj nie wejdziemy, mamy na razie zablokowane. Fabuła nam chyba nie pozwala tam wejść. Ale możemy sobie tutaj poeksplorować. Co my tu mamy? Nic nie mamy. Lol, zawsze coś wypadało, a teraz nic. No bez jaj. Okej, idziemy w takim razie do katedry. Tutaj się będzie działo. Mam nadzieję, że sobie poradzę. O cholera. Katedra poziom pierwszy. No tak, tutaj było kilka tych, tych poziomów. W katedrze. To, to w ogóle będziemy walczyć chyba z kimś, z tego co pamiętam. To to pamiętam, przeszedłem. Ale to było tak dawno temu.
Tutaj spadła gwiazda.
Tutaj spadła gwiazda, dokładnie taki się kurwa krater zrobił, jebitny. Hopla! Haha! To jest coś pięknego, że możemy takich rozwalić. W ogóle tak, ekwipunek mamy i. Ja bym sobie kurczę chciał dziś inaczej to zrobić, bo... Mm, poruszanie się atakuje wręcz z obrażeń przy trafieniu. Dobra, weźmy sobie może to. Weźmy sobie może to. Okej, ja będę wszystko... O kurwa! Nie lubię tego dziadostwa.
Pomocy!
No jeszcze roz... No właśnie.
To jest we mnie! W środku! Aaaa!
Strasznie nie lubię tych grubasów, oni się tak jakoś kurczę roz ten... Rozpękają, że tak powiem. Strasznie ich nie lubię. Strasznie, strasznie, strasznie. Ciemno tu jest. <clears throat> Nic nie widać, cholera jasna. Ale coś tam się poeksploruje zawsze. Dobra. Nie buda, co to? Jakaś piła, nie piła. Co to jest? Zniszczone obiekty trzy P D dostałem. Za co? Nawet nie ten, nie zdążyłem przeczytać. Czekajcie, można na czat? Nie, tu chyba nie ma takich powiadomień. Okej, sześć i sześć. No niestety, do sprzedania. Okej. Ile złota? Pamiętam, że te dziady mi strasznie kiedyś bruździły na tamtej postaci, co, co, co tam miałem w menu. Co to było? Łowca demonów. Chyba Demon Hunter to się nazywa. Um, bruździły mi strasznie wtedy. Wiecie co, ja sobie pójdę tutaj. E, I strasznie od nich właśnie umierałem, od tych dziadostw małych. Chociaż... Czekajcie, mogę jakoś... No nieodkryte mam, no nieodkryte. Dobra, no to odkrywajmy może w tą stronę. Później jakoś tam.
Aha, tu mamy przejście. Jesus. Tu mamy na dół przejście. Co my tu mamy? Oszczepy, nie oszczepy. Tutaj nic nie ma. To jest po prostu taka pierdółka. Właśnie, mam podgłośniony na maksa? Mam chyba. Dobra, git. <clears throat> Piąty level. Piąty level, już połowa w sumie. Nie wiem, kurczę, czy iść tędy, czy tamtędy, no ale dobra. Lera. O Jezus! Armagedon. Okej. Mniej więcej chyba tak samo wyglądają te, te poziomy. Mi się wydaje bynajmniej. Oczywiście pusto. Bo jak żeby inaczej. Kliknąć się tak da? Aha, na nie, chyba na kamerze się nie da. Okej. To mogłem spuścić na nim w sumie. Kolejne drzwi. Strasznie dużo eksplorowania będzie w tej katedrze. Strasznie, naprawdę strasznie dużo. Ale jeżeli coś pominę, to będę się starał wrócić tam tak czy siak. Jeżeli na przykład, wiecie, teraz by było jakieś przejście na inny poziom czy coś takiego, to bym się jednak wrócił tam na ten sam początek. Żeby wszystko, wszystko przeeksplorować. Mam nadzieję, że nie będziecie źli na mnie o to. Ale bardzo bym chciał wszystko ogarnąć od początku. Aha, no i <clears throat> wiecie, jeżeli na przykład zabraknie mi miejsca też w ekwipunku, to również chciałbym wrócić do Tristram, sprzedać to i jeszcze raz tutaj po prostu przejść tą trasę i, i zacząć od tego samego momentu, na przykład kiedy skończę, bo nie będę, wiecie, was zanudzał tym, tylko sam to zrobię. Po co was nudzić takimi pierdołami? Tam w ogóle na górę możemy iść, tylko nie wiem, czy iść tam, czy nie. O cholera. Jest tego. Oślepienie spoko rzecz. Bardzo może być przydatne. Co my tu mamy? Studnia leczenia. Dobra, to już wiem, co to jest. Oczywiście, jeżeli ktoś grał w Diablo dwa, no to również wie, co to jest. Na razie tak biję tylko z autoataku, bo nie chce mi się używać tych wszystkich speli. Czyli tam jedynka, dwójka i tak dalej. Na razie samą myszką sobie gram, czyli pełen chillaucik.
Dopóki jest łatwo. Nowe jako zniszczenie, zniszczone obiekty siedem. To są chyba w ogóle osiągnięcia jakieś. O kurde, dostaję się coś za to. Nice, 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 nice. siedem dwa siedem siedem, ale punkty obrażeń pięć siedem. jeden dwadzieścia ataku na sekundę, jeden czterdzieści, więc temu podziękujemy czemuś. Magiczny pas. Pasa nie mamy, więc sobie załóżmy. Oczywiście kawałeczki zaniesiemy również do Tristram, do naszego tam pojemniczka. Czy jak to tam nazwać, kufra. Okej, tutaj mamy drzwi, cholera, nie. Zobaczmy. Jakiś demon! Ja jebie! On złoto ma! Nice! Wow, ale się z niego sypie! Ja pierdzielę. No to grubo. No, się z niego posypało. Zaraz to ogarnę, co tam się z niego wysypało. Ale tak, przejdźmy tutaj, bo tutaj może być to przejście z tamtego początku, jak gdyby. No widzicie, tu nie byłem. No właśnie, właśnie, o to mi chodzi, żeby to wszystko, wszystko przeszukać. Mamy na to czas mniej więcej, nie? O kurwa, duży. Czekaj! Tak jak mówię, na razie pełen chillout. Ja jebie, nie lubię tego dużego. Są, nie wiem, jakieś pijawki, czy co to jest w ogóle. Mogę tak go rozwalić. Tutaj było to przejście. No i tutaj już mamy to odkryte. Czyli po prostu jakbym tędy poszedł, to e, byłoby to samo w sumie. Ale widzicie, jeszcze mamy do eksplorowania troszkę. No i dobra, otrzymujesz błogosławieństwo plus dwadzieścia pięć procent, dwadzieścia pięć procent do szansy chyba krytyka? Nie przeczytałem oczywiście do końca, jak to zwykle ze mną bywa. Dobra, pójdźmy na dół. A, tutaj się też coś dzieje. O kurwa. Dobra, teraz chyba dam na ten, na spele. Ja pierdzielę. O, to już było cięższe, dużo cięższe. Znaczy, ciężej się biło, o, ale oni tam damage'u jako takiego nie zadawali. Ogromnym, co? Lol, jakieś zwiększenie ten kasy czy czegoś takiego. Dobra, ja pójdę w tą stronę.
Oczywiście przedmioty się sypią zewsząd. Aha, tutaj, o, widzicie, tutaj mamy miejsce, do którego mamy dotrzeć, jeżeli chodzi o fabułę. Czyli ja się cofnę i pójdę sobie w lewą stronę. Tam jeszcze paru miejsc nie przeeksplorowałem. Jeżeli chodzi o te pomieszczenia, na pewno tu po lewo musimy iść. Tak. Hopla. No i co? No i chyba tutaj jeszcze coś nie ogarnąłem, bo się pamiętam, że cofłem, ale w-, gdzieś tutaj nie poszedłem, no właśnie. Więc idziemy teraz całkiem, całkiem w lewo może. Tu coś mamy.
Nazywam się Lagdanan i jestem przeklęty.
Szósty level.
Niegdyś byłem kapitanem w armii króla Leoryka. Służyłem z honorem władcy i ojczyźnie. Nikt nie kochał swego króla bardziej niż ja.
Nie mogę jeszcze użyć tej zdolności.
Nawet wtedy, kiedy mój miecz przeszywał jego zdeprawowane serce.
Za mało siły duchowej.
Cholera, nie mam siły duchowej, fuck! Okej. Co my tu mamy? Skrzynia z ciekawostkami? No pewnie. A, dobra. Coś tam wysłuchałem. Ups. To mamy w ogóle... To jest fajne, te, te łańcuchy. Chlup! I tak w sumie mogę robić, tylko że ciągle o tym zapominam. Dobra, zwłoki ogarnięte. No i tutaj jest ta studnia leczenia, nie? Czyli tam wiecie, hapsy i tylko tyle. Dlatego tutaj chyba sobie stąd już czmychniemy z powrotem. No tam już nic nie ma, tam była ta księga jakaś, czy coś takiego, więc możemy iść dalej. Aha, właśnie, tu mi się jeszcze ekwipunek świeci. Co my tu mamy? E, to sobie damy tu. Tu mamy lepsze. Do witalności. Pierdziele, chyba pancerz lepszy, nie? Hmm, tamto nie jest dla nas. To jest do craftingu, dlatego to sobie też zatrzymam. E, pancerz. Do witalności, do zasięgu, podnoszenia złota i kult zdrowia. Ja chyba to sobie wezmę. To jest, to jest naprawdę fajne. No i tak, tutaj mamy do sprzedania, tutaj mamy te, które zostawię sobie. Okej. Mam nadzieję, że mi kurczę wystarczy w ogóle tego ekwipunku, no bo to, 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 to nie jest zbyt dużo już na y, większy jakiś tam exploring tego terenu.
No i tak, tu mamy jeszcze jakieś zwłoki.
Potrzebuję siły duchowej.
No nie masz jej, ja wiem, że nie masz. A, tutaj mamy kolejne jakieś przejście.
Plugawe pomioty! Odejdźcie precz! Precz! Aby ta półka wytrzymała.
Uła.
Król szkieletów?
Obudziła mnie moc gwiazdy!
Chyba z nim zawalczymy.
Wkrótce wszyscy będą cierpieć tak, jak ja cierpiałem! Straże! Chcę mieć jego kości!
O cholera. Pewnie będziemy musieli mu pomóc. No jak? Zabij szkielety.
Nie mam dość siły duchowej.
Kurde! Czemu ja nie mam siły?
Wracajcie do grobu!
Dobra. Samym auto... O kurde, to już nie autoatakiem, to już trzeba jakoś...
Jeszcze nie gotowe.
Wiem, że nie gotowe, teraz gotowe. Opla! Okej, zobaczmy, czy coś mamy tutaj, bo pewnie teraz musimy z dziadkiem pogadać. O, pewno, że mamy. Ale pusty regał! Lol. Zdobione drzwi, tutaj będziemy chyba musieli iść, z tego co pamiętam. Opla.
<laughs> Dziękuję ci, ale czemu ryzykowałaś dla mnie życie?
Jeszcze nie pora ci umierać, starcze. Pójdźmy. Lea cię oczekuje.
Jak to dobrze, że Lei nic się nie stało. Obawiałem się najgorszego. W starych mapach znalazłem wzmiankę o tajnym przejściu.
Okej, jesteśmy na zewnątrz.
Musimy omówić sprawę gwiazdy. Wracajmy do Tristram.
No to co, lecimy do Tristram w takim razie. No dobrze się składa, bo mam coś do posprzedawania.
Spełniłam obietnicę i wybawiłam wuja Lei, Deckarda Caina. Ocaliłam go przed stworem zwanym Królem Szkieletów, który teraz broni mi dostępu do gwiazdy.
No dobra. Okej, tu ma, mamy tą Leę całą, ale ja bym sobie... Czekajcie, zobaczę w ogóle jakieś powiadomienie. Eee, dobra, nieważne. Mm, ja bym sobie to posprzedawał. Czekajcie, gdzie jest mój kupiec? Gdzie jest coś, gdzie mogę sprzedać? Bez jaj. No tak, to sobie odłożymy, to sobie odłożymy. To nasze bardzo, bardzo ważne <laughs> przedmioty do craftingu. Nie wiem, może z nią trzeba pogadać?
Nie no.
Mam tu. Wykopałem ostatnio kilka interesujących rzeczy.
Kupiec.
Może rzucisz okiem?
czternaście. Tak, to sobie załóżmy. A to wszystko mamy siup, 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 siup do sprzedania. Tak jest. Więc co ty masz, gościu, ciekawego? Co ty możesz mieć ciekawego? siedem siedem. Nic nie masz ciekawego. To jest ciekawe chyba. Ale ty masz wszystko bardzo drogo, a ja sobie to wydropię, także dziękuję. Nie chcę tego. Co my tu mamy? Mm, tu jest gospoda. A tutaj? Dom cienia jakiś. Mamy tą księgę. Nie ma żadnych do identyfikowania, no tak. Aha, to jest w ogóle księga do identyfikowania przedmiotów, z tego co się dowiedziałem. Tutaj również tam nam się coś poodkrywa, ale to jeszcze troszkę. Dobra, pogadajmy z Leą.
Wujku, żyjesz!
Dzięki tobie i twojej przyjaciółce.
Zostało nam niewiele czasu. Powiedz, co wiesz o gwieździe?
Obawiam się, że niewiele. Choć proroctwo dni ostatnich wskazuje, że jest to znak początku końca.
Wujku, proszę, wystarczy tych twoich historii. Najważniejsze, że wróciłeś.
No i pięknie, punkt kontrolny. Coś dostaliśmy fajnego. Zobaczmy ekwipunek. Co to jest? Szata jakaś, tak? pięć do witalności, ale ogólnie jest lepsza od naszej, dlatego ją załóżmy, a tą sprzedajmy od razu, żeby było puściutko.
Ze wschodu monarcha nadejdzie, którego rządy krwi rozlewem się za.
Może z-, jeszcze pogadajmy z Leą przy okazji.
Jak odeszła twoja matka?
Nie znam szczegółów, ale matka miała obsesję na punkcie tajemnych mocy i przeczuwała, że nie wychowa dziecka.
Tu coś się pojawiło. Kurczę, ja to przerwałem niechcący, lol. Tu nam się otworzyło przejście. Właśnie o tym mówiłem, że za chwilę się powinno otworzyć.
Mam parę... Wszystkie przedmioty mają dla mnie specjalną wartość, ale w ostateczności mogę ci to i owo sprzedać.
Mhm. Tutaj mamy kupca.
Lea spędziła noc u boku żony kowala. Opiekowała się też innymi.
Tutaj nie mamy nic na razie. Tutaj mamy... Nie wiem, kto to jest.
Co cię tak martwi?
Chodzi o moją żonę. Jest bardzo chora.
Oho.
Będę modlić się o jej zdrowie.
Czyżby jakiś tam... A w ogóle sorry za te dźwięki, ale to są, wiecie... E, headset to jest... Boże, to jest headset, dlatego każdy tam ruch jakoś słychać. Niestety. Przewoźnik. Prom w Tristram.
Przykro mi, ale prom do Wortam nie pływa. Tyle się dzieje, że nie mogę nikogo przewieźć. To zbyt niebezpieczne.
Cholera, co nawet promy, nieźle.
Czyli będzie dużo, dużo chyba jeszcze do zwiedzania.
Nie mów nikomu, ale mam parę nowych...
Mamy kolejnego kupca.
Pewnie. Zdarza się, że robię interesy z podejrzanymi typami. Ale to ty na tym korzystasz.
Dobra. Co my tu mamy? Tu jest jakiś...
Brama jest zamknięta. Z rozkazu kapitana.
No właśnie, jakaś brama. Tutaj pewnie też jakieś wejście będziemy mieli. No ale jeszcze tego jest. Okej, kochani, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie go ocenić, zostawić łapy w górę. No i do zobaczyska w kolejnym. Trzymajcie się, hej!